Moi drodzy, przyszła do mnie paczka od wydawnictwa R M i są to prezenty dla Was. Dlatego otworzymy sobie teraz szybciutko paczkę wspólnie i już Wam pokażę, co dostaniecie ode mnie i od wydawnictwa R M. Ostatnio w Kielcach każdy z uczestników otrzymał książkę dwieście dwadzieścia splotów szydełkowych, a w Warszawie każdy z Was otrzyma szydełko, projekty na każdy rozmiar. Znajdziecie tutaj wzór na szalik, na czapkę, na kapelusz z serduszkami, na sweterki i wiele, wiele innych fajnych, ładnych projektów. Myślę, że jest to super książka dla każdego, bo mamy tutaj oczywiście, tak jak sama nazwa wskazuje, projekty na każdy rozmiar, czyli znajdziecie tutaj rozmiary od S do X X L. Także myślę, że tutaj jest wszystko naprawdę dobrze opisane i na pewno Wam się przyda, żebyście mogli wykonać kolejne projekty. Także takie prezenty zapewniło dla Was wydawnictwo R M. A jeśli Wy jeszcze nie zapisaliście się na moje warsztaty w Warszawie, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Zostały jeszcze tylko trzy miejsca, także kto pierwszy, ten lepszy. dwunastego kwietnia, godzina dwunasta, Warszawa, a więcej informacji o warsztatach znajdziecie w przypiętym poście. Także zapraszam bardzo serdecznie, już niedługo widzimy się w Warszawie.